Siemano widzowie, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Tutaj xRaxenikk. W dzisiejszym filmie chciałem wam pokazać, ile udało mi się zebrać w godzinę na anarchia.gg. Zapamiętajcie oczywiście do graczy. W dzisiejszym filmie losuję wam także 200 tysięcy, także proszę w losowaniu trzeba zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonem, napisać w komentarzu wasz nick oraz wbić na Discorda dla widzów, który jest podany w opisie. Także to są wymagania, bez nich widzowie nie wygracie. Pomysł jest od strychy. Także zapraszam was już do dalszej części filmu. Siemano! Siemano widzowie, tutaj tak jak słyszeliście w wstępie, będziemy się tepać tutaj do graczy przez godzinkę. Zobaczymy, ile nam się tutaj uda zarobić. Za każdego widzowie killa 4-3, tutaj będę sobie doliczał 3000 do licznika, bo nie chcę się tego sprzedawać po prostu, a wiecie, jakby, no wiecie o co mi chodzi, po prostu będę sobie doliczał, ale no, nie ma sensu tego sprzedawania, bo to jest mało pieniędzy.
Artlist.io.
A oczywiście tutaj za lepsze killa, no to będę sobie częściej sprzedawał, no i wiadomo, będę tutaj doliczał dokładnie tyle, za ile mi się sprzeda. Także no, lecimy z tepaniem, elo.
Music licensing reimagined.
Dobra, zaakceptowała nas tutaj pierwsza osoba, jemy sobie koksika, jesteśmy gotowi. Okej, jesteśmy w kratkówce. Ziomek tutaj na pewno będzie nas strzelać strężem dwójką. A nie, jednak nas nie strzela, dobra. To raczej, czekajcie, sobie zrobię tak. Postawię mu tutaj, a on tutaj ma zablokowane i tak, także mega spoko. Ja sobie dam tutaj kobłęba, a nie mogę, czekajcie, dobra, zrobimy tak. Przygotuję sobie lawę. I nie wiem, czy mi najłatwiej po prostu nie będzie zjeść Horusa, może mnie wytepa. A jak nie, to trudno, będziemy sobie stąd musieli po prostu wyjść jakoś. Czekajcie, sobie tutaj rozkopię.
Artlist.io.
Dobra, sobie tutaj na spokojnie widzowie, myślę, że bez problemu damy radę, bo ziomeczki tutaj średnio ogarniają, jak widzicie. Dobra, jeden tutaj wknokał i ten przestał mnie bić przez to, że ten drugi tutaj jest ze mną w kratce. Także w miarę spoko, bo ten na razie będzie tutaj... Ten tutaj na razie będzie i tak, a to oni tutaj, ale trudno widzowie, no spokojnie będziemy sobie tego po prostu bić, dopóki mu set nie zacznie padać, bo ten nam cały czas będzie go tutaj bronił. Także dobrze, bo w sumie nie dostajemy hitów teraz, jest mega spoko. Zjem sobie tutaj Rafika, dobra, zrobimy tak. Czekajcie, bo tutaj dostałem klocka na łeb, a ja niestety nie mam jakby przedmiotu, który by mi pomógł zamurować się. Dobra, wiecie co widzowie? Ja sobie stąd wycykam, bo strasznie mi się nie chce w takiej kratkówce bić, bo to jest kompletnie bez sensu. Albo dobra, czekajcie, jeszcze może tutaj nam się uda go...
Artlist.io.
No ale te typy, kurde, mi będą cały czas knokać. No właśnie, cały czas sobie, kurde, będą ziomki knokać. Nie wiem, czy jest sens, żebym tutaj, kurde, tak stał. To sobie zrobię o tak i tutaj sobie będę go mógł bić teraz na spokojnie. Dobra, tutaj sobie rozkopię. Drewienko sobie tutaj...
Music licensing reimagined.
A, dobra, ten typ mnie zamurował. Ale tutaj na luzie sobie zaraz widzimy. Dobra, zaakceptowała mnie tutaj kolejna osoba, tepamy. Zobaczymy, co to będzie. Okej, znowu kratkówka. Jezus, czemu tutaj tyle ludzi robi kratkówki? Ale dobra, przynajmniej tutaj, widzowie, jest taki plus, że jesteśmy sobie tak usytuowani, że będziemy mogli raczej sobie stąd na luzie wyjść. Ja sobie tutaj rozkopię. I jeszcze, widzowie, jeden ma anarchiczny miecz, tylko no właśnie jeden już ucieka w ogóle. A, wytepało go. O kurczę, widzowie, nie tak to miało wyglądać. Mam nadzieję, że No mnie zara, bo widzowie za typa, jak go zabijemy, mamy z niego dobre widzowie parę tysięcy, więc fajnie byłoby go tutaj zabić. Nie wiem, czy to się uda, ale jak go zabijemy, padł mu totem, dobra. I powinien być już free kill, tak, mamy free killka. Okej, czekajcie, sobie tutaj szybko przesortuję. Okej, trójząb, ale to... Widzowie, za tego killa sobie myślę, że mogę tutaj... A czekajcie, to był 4300, co nie? Czekajcie, sprawdzimy, czy nie miał czegoś jeszcze tutaj cennego. Nie, to jest zwykły 4300, dobra. To tam resztę sobie tutaj spalę, ale widzowie, mamy anarchiczny mieczek, także mega spoko. Także możemy sobie tutaj, myślę, że na spokojnie, doliczając ten trójząb i te wszystkie itemy i ten mieczyk, myślę, że sobie możemy 15 tysięcy do licznika doliczyć. Także no, typamy dalej, siemano. Dobra, kolejna osoba mnie zaakceptowała, zobaczymy tutaj, co to będzie za trapik. Coś czuję, że kolejna kratkówka, a nie, teraz jesteśmy w normalnym tutaj trapie. Okej, trapik jest luźny. Czekajcie, sobie rozkopię, dobra, tutaj kobłębik, pięknie, typ chyba Mizora, no właśnie, już lognął, szkoda. Myślałem, że będziemy mogli się z nim chociaż chwilę pobić, ale typ już chyba zlogał. Tam ktoś był, ale no niestety typek zlogał, a ten typ już też chyba zlogał. Także no, typamy dalej. Dobra, mamy tutaj kolejnego TPK, zobaczymy, co to będzie. Wyczułam kratkówkę, ale nie, a nie, dobra, nie jest kratkówka, ale jest typ i chyba nam zloga. Nie, hitnęliśmy go, dobra. Nie wiem, co to za ziomek, ale on ma zwykły diamentowy mieczyk, także tutaj raczej szybko sobie padnie i seta też ma zwykłego. Zobaczymy, co to będzie za set w ogóle. No i dobra, tutaj, o, tu w ogóle nie ma nawet ucieczki, więc ja nie wiem, co on, kurde, próbuje ten ziomek. Dobra, ale na luzie sobie go powinniśmy tutaj zabić. Okej, nie wiem, strasznie dziwny typ, ty w ogóle nawet nie wiedział, jak tu uciekać. Ale to chyba 4-3 jest, co nie? Tak mi się zdaje, zaraz sobie sprawdzimy. Tak, to jest zwykłe, widzę 4-3, także za tego killa sobie tutaj doliczam 3000 i lecimy tepać dalej. Dobra, kolejna osoba nas zaakceptowała, jemy koksa, pyk, zobaczymy. Okej, zwykły trap, hitnąłem go. Okej, widzowie, udało mi się go hitnąć. Zbuguję się tą perłą do góry, bo będziemy go mogli zabić. Dobrze, że go hitnąłem, bo już by pewnie zlogał, ale to właśnie będzie chyba zwykły protection 3. Dobra, no to jest zwykły, to jest jakiś bambiczek, widzowie. No i za tego killa sobie tutaj 500 doliczę, chociaż nie wiem, czy jest sens, bo to za serduszko, nie wiem, czy jest sens, no ale no jak tam będę pamiętał, to doliczę 500, a jak ja, to trudno, po prostu wywalone w to, bo to jakiś bambiczek był. Także to mamy dalej. Dobra, kolejna osoba nas zaakceptowała, koksa nie, bo absorpcję jeszcze, także nie trzeba. Okej, ziomek mnie hitnął. Tu jest ze mną typek w trapie. Czekajcie, ja sobie zrobię tak. Dobra, czekajcie, widzowie, użyję sobie z nim śnieżki, bo typek mi zaczął, kurde, stawiać. Dobra, zginął sobie już, także mega spoko. Typek mi zaczął stawiać przyciski, ale dobra, mamy i tak free killa, także spoko. To jest chyba zwykłe 4-3, o ile się nie mylę. Tak, to jest zwykłe 4-3. Tylko sprawdzę, jaki on miał miecz, bo jak miał jakiś fajniejszy mieczyk, to może sobie po prostu za niego troszkę więcej doliczymy. A, 13%. Więc ja myślę, że za tego killa możemy sobie tutaj doliczyć bez problemu. A, on rewów nie miał. No to myślę, że 3000 bez żadnego problemu sobie możemy doliczyć. O, jeszcze mamy tutaj tego. Dobra, no to myślę, że widzowie tutaj, myślę, że 4 koła będzie spoko tutaj za takiego kilka. No i tepamy dalej. Dobra, kolejna osoba nas zaakceptowała, widzowie.
Okej, zwykły prosty trapik. Szkoda, że nie hitnąłem typka. Szkoda, naprawdę, myślałem, że nam się go uda hitnąć. A nie, tutaj jest w ogóle, widzowie, typ 1. Okej, mega fajnie. No i tutaj chyba już teraz powinien paść. Tak mi się zdaje. Dobra, padł, super. To 4-3 chyba zwykłe, bo strasznie długo się trzyma, więc to musi być nawet 4-3. Tak, i to z fajnym mieczem, także za tego killa sobie tutaj 4000 możemy doliczyć, widzowie. Mega spoko killak. Taki, no fajny. Także 4000 tutaj doliczamy i lecimy tepać dalej. Dobra, kolejna osoba nas zaakceptowała, jemy koksika, zobaczymy. Okej, jesteśmy z typem. Dobra, ale tutaj jest w ogóle raczej luz, widzowie, to sobie w ogóle wyjdziemy. Postawię sobie cobweba, żeby tutaj nie dostawać damage'a. Sobie od razu zamuruję tutaj górę i się z typkiem tutaj będziemy mogli na luzie, widzowie, pobić. Ja sobie zniszczę to, dobra. Tutaj typkowi cobweba. No i tutaj sobie już na spokojnie lecimy. Tylko typ mi będzie cały czas niszczył. Dobra, padła mu tarcza, no i typek umiera. Nie wiem, strasznie jest OP tarcza, nie wiem, czemu jest taka łatwa do, kurde, widzowie, tak naprawdę do zrobienia, bo patrzcie, tutaj mu padł set. No i dobra, 4-3, mega fajny miecz tu jest, widzowie, 40%. Czekajcie, wyjdziemy po tego na górze, bo ten jego kolega tutaj powinien być. Chociaż, ja, jest tu. Hitnęliśmy go, widzowie, dobra. Tamtemu, czekajcie, zaraz po te itemy wrócę. Zobaczymy to za itemy, ale chciałbym najpierw tego tutaj zabić. Dobra, idziemy sobie po niego. Okej, to jest, czekajcie, widzowie, zrobię tak. To jest zwykły diamencik. Czekajcie, cyknę do niego perełkę, znaczy za nim perełkę. Zobaczymy tutaj. Bo kurde, fajnie było dwóch zabić, bo wtedy będziemy mieli free tutaj itemy. O, już mu padła bania, dobra. No i zarąbiście, on jeszcze do swojej bazy wrócił. Tylko czekajcie, bo widzowie, on się tutaj w górę, w górę zbudował. Ja sobie wezmę. Dobra, on spadł. Nie wiem, czemu w ogóle zszedł, bo mógł się budować do góry. Dobra, no i zginął, zarąbiście. Mógł się budować do góry i by tutaj, no, by tutaj możliwe, że uciekł. Patrzcie, jaki fajny mieczyk tutaj z knokiem. Nie, widzę, myślę, że za te kile dwa, jeszcze sobie pójdę tylko szybko po tamte itemy, to możemy sobie tutaj na spokojnie, myślę, że ja sobie ten mieczyk wymienię z knokiem na ten, bo ten jest mega fajny mieczyk. Sobie wymienię i tutaj mamy, o, ten typ w ogóle itemy jeszcze ma. Mam nadzieję, że nie lognie. Jak nie lognie, to by było super, bo o, właśnie lognął, bo on po te swoje itemy, widzowie, właśnie chyba poszedł. Także, no niestety szkoda, ale za tych dwa kile sobie możemy tutaj, myślę, że 10 tysięcy doliczyć, bo no kurde widzowie, sorry, że tych itemów nie zebrałem. Mogę najpierw zebrać te itemy, sprawdzić, co to jest i wam dać info, bo kurde, no słabo, że typ z tym lognął, no ale myślę, że możemy to zaliczyć, bo tutaj jak najbardziej tego typka zabiłem. Także no, 10 tysięcy do przodu, lecimy dalej, siema. Dobra, kolejna osoba nas zaakceptowała, widzowie. Koksik, uwaga. Okej, kratkówka, okej, z kilkoma netherite'owymi, czekajcie, ja sobie tutaj, najlepiej bym sobie tutaj wolał zjeść Horusa, Bo jesteśmy, dobra, niestety tu nas nie wytepa, tak? Czekajcie, sobie postawię tak. I tutaj sobie wycykam, widzę, perełką z tej kratki, bo no tutaj strasznie, a w ogóle mnie nie wycykała ta perła, także no lipa, widzowie. Strasznie nam dużo ten typ bije na tej siłce dwójce. Udało mi się stąd wyjść. Zmarnowaliśmy niestety dużo pereł, ale raczej sobie na luzie powinienem uciec. Nie wiem, jak to będzie, widzowie, z tą ucieczką. A właśnie, ziomek niestety ma, widzowie, elytrę. Nie wiem, jak to będzie właśnie z ucieczką tutaj. Zobaczymy. No niestety. Ziomek ma elkę. Nie wiem, widzowie, jak to będzie naprawdę z ucieczką. Może być mega lipa. Dobra, widzowie, od tego deda, od tych typków niestety, do których się tepnąłem, do tej kratki w trójkę, niestety padłem. Ale jeden był na odpale. I tutaj właśnie wam teraz wrzucam klipa. Właśnie teraz widzicie. Jak typek mnie, jak sobie policzycie i zatrzymacie z dobrych 4-5 kratek, no i normalnie dostałem backupa, oni dostali bana i współpracę z cheaterem, także fajnie, backupa dostałem. Niestety dostałem backupa bez połowy itemów, bo mi kurde padło połowa seta, straciłem wszystkie koksy prawie zjadłem, wszystkie chorusy, pery wszystkie wycykałem, została mi jedna śnieżka, więc no w sumie jestem i tak minus 100k, no ale trudno po prostu, no fajnie, że chociaż mam backupa i że ziomki mają bana, także no, typamy dalej. Oczywiście tutaj czas, jak ja zginąłem, było 18:18, także mamy jeszcze tutaj, o ile się nie mylę, to będzie z 32 minutki sobie doliczę. Także myślę, że będzie sprawiedliwie, jak zrobimy to do godziny 19:20. Myślę, że będzie ok. No bo właśnie, no myślę, że będzie ok, bo właśnie jest 18:50, 32 minuty, no to akurat do 19:20. Także widzowie, kontynuujemy do 19:20, dalej typamy. I zobaczymy tutaj, ile jeszcze nam się uda zarobić. Dobra, zaakceptowała nas tutaj kolejna osoba, zobaczymy, co to będzie. Okej, zwykły trapik, w miarę prosty. Jest prosty trap, typki już chyba zlogały. No niestety, tak mi się zdaje, że oni już zlogali, kurczę. No właśnie, oni tutaj widzowie chyba zlogają, jeszcze nawet wzięli, kurde, itemy z jakichś swoich skrzynek. Dobra, jeden zginął, a drugi tutaj... A te ci to w ogóle obudowali skrzynki. Ciekawe, co w tych skrzynkach mieli, że tak, kurde, obudowali. Zaraz zobaczymy, co tu będzie. A, to jakiś syf, dobra, mam serce, dobra. No niech będzie 1000 dolców. To im spalę, jak tak bardzo chcieli, żeby im to nie zniknęło, to im to spalimy, widzowie. To jest anarchia, tutaj trzeba się zemścić za takiego trapa. No i typmy dalej. Dobra, zaakceptowała mnie tutaj kolejna osoba, lecimy sobie. Zobaczymy, co to tutaj będzie za trapik przygotowany. Ok, jesteśmy w trapie. Trap jest, widzowie, dość prosty, nie złożony jakoś bardzo. Tutaj sobie na luzie wychodzimy. Dobra, tutaj tak, pyk, tak. Jeszcze sobie zrobię tylko szybko taki myk, widzowie. A tutaj sobie postawię tak, tak, no i dobra. Typek sobie tutaj na luzie powinien zginąć. Czy sobie zabuduję.
Dobra, no i typek właśnie ginie w swoim własnym trapie. Nie może tutaj postawić, niestety postawił, będzie teraz spamił. No dobra. No i udało nam się tutaj zablokować mu, totem upadł. Dobra, no i zabiliśmy sobie, super. Mamy killa. To chyba 4-3. Tak, okej, no i fajny killek, bo to jeszcze jakiś tam lepszy mieczek miał. Tak, żebyście sobie możemy 4000 doliczyć za tego kilka. Tutaj jak najbardziej taki killek, jak najbardziej spoko. Tepamy dalej. Dobra, zaakceptował nas tutaj typek, typamy sobie, jem sobie koksika, pyk na start. Okej, hitnęliśmy go, więc mega spoko, od razu lecę za nim tam. Udało się go hitnąć, mam nadzieję, że to będzie 4-3, żebyśmy tutaj mieli free kaskę po prostu. Mam taką szczerą, widzowie, nadzieję. Nie wiem ile ten typ, nie wiem, jakie ten typ ma itemy. Mam nadzieję, że to będzie chociaż te 4-3. Mogę go sobie w tym trapie bić. Dobra, no to będzie free kill. Tak, ma chyba 4-3, bo już by padł, widzowie, jakby nie miał 4-3. Okej, potem klata. To jest na pewno 4-3, tak? Tak dobrze myślę? Chyba tak, 4-3. Dobra, to jest do tego kilka save za 3000 liczymy. O, tu jest serce. Nie wiem, czemu mi kurde serce nie chce do eku dawać. No ale dobra, to mamy sobie, widzowie, dalej. Mamy 3000 do przodu. Dobra, kolejna osoba nas zaakceptowała. Zjem sobie koksa, bo już mi właśnie absorpcja wygasa. Okej, jesteśmy w zwykłym trapie, typ mnie nawet hitnął, ale no niestety, nie, chyba go nie zabiję. Nie mam wody, kurde, wiecie, widzowie, nie zabiję go. Fajnie było go zabić, bo było serduszko, ale no nie mam wody, także nie wejdę tam do niego. Chyba że trójząb mi dosięgnie, ale wątpię w to. Więc typ po prostu na pewnie ucieknie. A nie, dobra, dosięgnął mi trójząb, także fajnie. Typ tu jest, dobra, zabijamy sobie. No i mamy kolejne serduszko, także no, tupamy dalej. Dobra, kolejna osoba mnie zaakceptowała. Powiem wam, widzę, że trochę czekałem, bo kurde, nie wiem, nikt mnie nie akceptuje. O, teraz mnie akurat zaakceptował drugi nawet jeszcze ziomek. Ale strasznie mało osób akceptuje, wam powiem. I o, tutaj jest w ogóle kilku ziomków. Jeden sobie tutaj leży, czekajcie, sobie rozwalę tutaj ten baner. Się z tym wymienię tutaj śnieżką. I będziemy tutaj mieli free po prostu killa. Bo ziomek tego swojego jeszcze zabija. Dobra, mamy free killka. Nie wiem w ogóle, po co tak zrobiłem, że wyczekałem tą ścieżkę, mogłem po prostu za sobą pomurować po prostu. Okej, zwykłe itemki. 4000, bo miał fajny mieczyk. 5-3 to jeszcze z jakimiś tam obrażeniami, także niech będzie widać 4000 tutaj za tego killa. Dobra, kolejna osoba mnie, widzowie, zaakceptowała. Zobaczymy. A, teraz mnie znowu dwie na raz zaakceptowały chyba, tak mi się zdaje. Okej, jesteśmy w jakimś trapie, może nam się uda tutaj rozkopać, fajnie by było. Okej, rozkopaliśmy się, także dobrze. Mega spoko, widzowie. Udało nam się tutaj rozkopać, także mega fajnie. Może jakby się nam jeszcze udało tego ziomka wrzucić do trapa, czy co, ja tam sobie skopię się, żeby tutaj jakiś jego kolega nie przyszedł czy coś, bo ogólnie mogę na niego zrzucać dripa, ale nie mam trapdora niestety. A tu jest, widzowie, trapdoor w sumie. Czekajcie, hitnąłem go. Wezmę trapdora i go po prostu trapdorem zabiję, będzie dużo szybciej. O ile się uda.
Dobra, czekajcie. A, bo tutaj jest trapdoor, dobra. Dobra, jestem, zabiłem go, okej, typ lognął. Sorry, myślałem, widzę, że on jeszcze lognie mi, ale na szczęście tutaj powiem wam, że po prostu udało mi się go hitnąć i typ po prostu zlogał, nawet go bić nie musiałem, <laughs> także to nawet szybszy sposób niż kurde zabijanie trapdorami. No i mamy 3000 do przodu, typek tutaj miał proste itemki 4-3, totem nawet, dobra, to możemy sobie w sumie sobie nawet widzę zliczyć 4000. No i typamy dalej. Dobra, zaakceptowała mi kolejna osoba, nie wiem, czy już nie ostatnia dzisiaj, ale zobaczymy, ile będzie trwała bitka tutaj. Okej, hitnąłem typka, więc jest spoczko. Tutaj jakiś typ niestety altuje, widzowie. Od razu sobie tutaj kobłęba położę. Czekajcie, niestety nie mam jak w ogóle stąd wyjść. Dobra, oni będą wylewać lawę. W sumie spoko. Bez żadnego problemu tutaj powinien się wywalić. Niestety znowu tarczę ma. O dobra, zginął, super. Nic anarchicznego chyba nie ma, wiecie co, ja od razu to będę palił. To jest na pewno, widzę, 4-3, więc tu już mamy 4000 do przodu, bo kurde, nie chcę, żeby oni mi z tym, widzowie, zlogali. No niestety, właśnie ten kurde zlogał. Nie zdążyłem za nim. No i chyba wszyscy, widzę, zlogali, niestety. No ale mam 4000 cały czas do przodu. No szkoda, że się nie udało ich wszystkich zabić, no ale wiedziałem, że tak będzie, że będą kurde tutaj logać. Wiedziałem, że tak będzie, no ale trudno. A, właśnie tutaj przynajmniej mamy serduszka, przynajmniej nam się udało tutaj serduszka zebrać. No i trwamy sobie, widzowie, dalej. Dobra, widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Tutaj właśnie skończył się mój czas po tym tepnięciu, jak już ten typ mi niestety uciekł. Bardzo wam dziękuję, że byliście właśnie i że oglądaliście do końca. Kto oglądał do końca, to możecie tutaj napisać, nie wiem, hashtag miecz czy coś takiego, to wtedy przypnę wam serduszko, będę bardzo wdzięczny. Przypominam o losowaniu, widzowie, na tutaj 200 tysięcy, także no, bierzcie udział i widzimy się w następnym filmie. Siemano!